Świci księżyc, hej, rosa dana, świci księżyc na niebie. A puść ze mnie, hej, rosa dana, a pójdź ze mnie do siebie. A pójdź ze mnie, hej, rosa dana, a pójdź ze mnie do siebie. Jak zejocie, hej, rosa dana, jak zejo cię puścić mam. Kiejo bidno, hej, rosa dana, kiejo bidno, a tyś pan. Kiejo bidno, hej, rosa dana, kiejo bidno, a tyś pan. Po cym ześ mnie, hej, rosa dana, po cym ześ mnie poznała? Coś mnie panem, hej, rosa dana, coś mnie panem nazwała. Coś mnie panem, hej, rosa dana, coś mnie panem nazwała. Poznałam cię, hej, rosa dana, poznałam cię po mowie. Po czapeczce, hej, rosa dana, po czapeczce na głowie. Po czapeczce, hej, rosa dana, po czapeczce na głowie. Po kuniku, hej, rosa dana, po kuniku ułanym. Po siodełku, hej, rosa dana, po siodełku skórzanym. Po siodełku, hej, rosa dana, po siodełku skórzanym. Jest tam gwoździk, hej, rosa dana, jest tam gwoździk na ścianie. Powieść sobie, hej, rosa dana, powieść sobie ubranie. Powieść sobie, hej, rosa dana, powieść sobie ubranie. A czapeczkę, hej, rosa dana, połóż sobie na stole. Będziemy spać, hej, rosa dana, będziemy spać oboje. Będziemy spać, hej, rosa dana, będziemy spać oboje.